Przepis na pyszne karnawałowe róże. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik, aby zobaczyć, jak je zrobiłam. Do miski przesieję mąkę. Do mąki wkroję masło. Masło powinno być miękkie. Wsypię cukier puder. Dodam żółtka. Wbijam jedno jajko. Dodaję również spirytus. I zaczynam zagniatać ciasto. Powoli dodawać będę do niego śmietanę. Ciasto wyrabiam do połączenia składników oraz kiedy uzyskam gładką konsystencję. Ciasto dobrze wybijam, tak aby je jak najlepiej napowietrzyć. Następnie ciasto wykładam na podsypaną mąką stolnicę. Także potrzebna będzie tak jeszcze łyżka mąki do podsypania blatu. I ciasto dobrze wyrabiam. Ono, tak jak wspomniałam, ciasto nie ma być twarde, więc mąkę podsypujcie powolutku. Nie będzie jej potrzeba dużo więcej. Ilość dodanej na koniec mąki zależy oczywiście od tego, jak dużych jajek użyliście do waszego ciasta. No i oczywiście od rodzaju mąki. Ponieważ nie chcemy, żeby nasze ciasto wyszło twarde, jest lepiej dodać jej po troszeczce. Tak jak wspomniałam, po prostu podsypywać stolnicę i ciasto wyrabiać, dopóki nie zacznie odrywać się nam na, ładnie od rąk oraz blatu. A jak widzicie, ono dalej pozostaje luźne, nie jest twarde, zwarte. Idealne. I tak przygotowane ciasto zwijam teraz taki mniejszy kawałek i będę ubijać go wałkiem, po to, aby jak najbardziej je napowietrzyć. Ciasto dzielę na mniejsze części, a następnie rozwałkowuję na cienki placek.
Z cienko rozwałkowanego ciasta wykroję teraz krążki o trzech różnych rozmiarach. Duży, średni oraz mały. Zbieram nadmiar ciasta, a krążki nacinam w kilku miejscach. Te duże, na dużych krążkach robię pięć nacięć, na średnich zrobię cztery i również cztery na malutkich. Następnie zbieram krążki i układam je jeden na drugim. Następnie palcem dociskam je po środku, tak aby się połączyły. Robię tak ze wszystkimi krążkami ciasta. Na patelni rozgrzewam olej. Temperaturę oleju sprawdzam, wrzucając kawałek ciasta. Jeżeli zacznie się ono od razu smażyć i wypływa na wierzch, to znaczy, że olej jest wystarczający. Na tak gorący olej wrzucam moje różyczki. Robimy to oczywiście bardzo ostrożnie. Smażymy je po obu stronach. Gotowe wyławiam z tłuszczu i przekładam je na talerz wyłożony papierem kuchennym, po to, aby tłuszcz ładnie się odsączył. Jak widzicie, różyczki zrobiły się pulchniutkie, z pięknymi bąbelkami. Idealne. Będą naprawdę chrupiące. Gotowe róże posypię teraz cukrem pudrem. Oczywiście muszą one być najpierw wystudzone. Następnie w środek każdej wkładam odrobinkę dżemu wiśniowego.
lub Waszej ulubionej konfitury. I moje róże karnawałowe są gotowe. Ciasto to również możecie wykorzystać do zrobienia faworków. Myślę, że ten przysmak sprawi dużo radości całej rodzinie. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!